Yeah, I put in work, bitch, I'm feeling a bird. I'm on the gas, you smoke dirt. Ay, I put in work.
Kawa, którą ostatnio piję, jest z takiego sklepu internetowego Manufaktura Kawy. Nazywa się Espresso Mild i za kilogram płacicie około 70, maksymalnie 80 zł z przesyłką. Ta kawa jest obłędna. Oni przysyłają Wam kawę świeżo paloną i jest nawet zalecane, żeby poczekać około 7 dni do pierwszego parzenia takiej kawy, ze względu na to, że ona ma wtedy jeszcze lepszy, głębszy smak. Arabika. Jest tutaj też pokazane, w jaki sposób, czy w jakim stopniu ta kawa jest palona. Tutaj akurat jest palona ciemno. Jeżeli chodzi o smaki, mleczna czekolada, karmel, orzechy, takie są nuty smakowe. Jeżeli chodzi o kwasowość, też tutaj macie wszystko zaznaczone. Tu jest akurat jedna filiżanka z 5, więc kwasowość jest bardzo, no moim zdaniem w ogóle nieodczuwalna. Intensywność wysoka, polecam zdecydowanie kupić sobie taką kawkę, wypróbować. To by było na tyle, jeżeli chodzi o kawę. Do tego przepisu będziecie potrzebowali ulubiony makaron. Ja jem zwykle makaron bezglutenowy i u mnie jest to taki makaron Tao Tao. Mam tutaj jego 50 gramów. Brokuły, ząbek czosnku, grana padano. Poza tym oczywiście nie obejdzie się bez oliwy z oliwek, żeby też sobie nie nabrudzić. Od razu sobie go zgniatam. Wszystko wsypuję do miski, w której będę podawać. Zalewam wrzątkiem i ma on tutaj posiedzieć około 3 minut według instrukcji. Kroję w drobne części. Wtedy powinny się troszeczkę szybciej ugotować. Brokuł jest już gotowy, nie ma co go też rozgotowywać. Wrzucam na oko, nie wiem, to będzie gdzieś 1/3 całego brokuła. Do tego oliwa.
Pamiętajcie, żeby odmierzać, jeżeli dbacie o makro, to odmierzajcie sobie ilości, jeżeli chodzi właśnie o tłuszcze, bo w takiej łyżeczce już macie 45 kalorii. Dodam jeszcze do tego troszkę już tego parmezanu. Może być tak z 10 gram. Będę blendować. Ten brokuł wygląda w taki sposób. Dodaję jeszcze 5 gram tego parmezanu, łosoś i wrzucimy sobie tutaj połowę. I ten makaron prezentuje się właśnie tak, jak widzicie. Oliwki. Tutaj mam 125 gramów. No i wcześniej sobie pokroiłam brokuł. Najpierw zacznę od sałaty. Wystarczy ją porwać, nic więcej. Ścieram. Do tego oliwki. Wcześniej odsączę. Teraz wszystkie te warzywa razem mieszam. Teraz dodaję łososia, ale dam tylko połowę.